Chodź,
Siwy, chodź, kurwa.
Chodź.
Proszę cię, chodź. Chodź, Siwy.
Kurwa, no siwy, prosimy cię, chodź, wbij.
Pierdolę tą grę. O, postaw na milion.
Urszula wbiła, zobacz, co się dzieje.
Co?
Nie, bo nie, ja nie, bo wytrzymam tam.
Ja nie pani Maju, kurwa. Siwy.
Nie, bo ja tam nie wytrzymam, napisał.
O, w statki zagrajcie, normalnie w statki.
Jakie statki? Jezu. O kurwa.
Aż mi łeb boli od śmiania.
Aha, mnie na kurwia już, mam dość wszystkiego.
Chodźcie, może zagramy w wyliczankę.
To jest quiz.
Wypierdala.
W twoich rękach. Zimna woda. Twoje zdrowie. Kto zdrowie, być zdrowym? Zdrów jak ruch jest. <laughs> Zamknij mordę! I to nie wszystko, co za dużo.
Siwy, chodź, tu proszę cię, chodź, kurwa.
Twoje zdrowie. W twoich rękach twoje zdrowie.
Odjebie mi,
A i co? Jazda, kurwa.
odjebie mu i będzie
To niezdrowo. Co za dużo.
Tak, za dużo to niezdrowo.
Siwy, proszę cię.
Dobrze.
Siwy, chodź.
Ryba. Zimna woda.
Siwy.
Ryba.
Chodź na Discorda.
Każde dziecko.
Jestem zdrowy jak ryba. Zdrów jak ryba, zdrów jak ryba, zdrów jak ryba.
A, dobrze. Ajajaj. Zdrów jak ryba, bez kitu. Ryc. O kurwa.
Siwy.
Jestem zdrowy.
Na Discorda, ale już.
W zdrowym ciele. Ruch jest życie. Kto zdrowie nie szanuje. Gdyby kuśka nie skakała. Sport to...
Siwy, wykieruję cię w CS-ie, tylko kurwa chodź na Discorda.
Ryc. Zdrowie to nie wszystko. Zimna woda. Być zdrowym jak ryc. Kto zdrowia nie szanuje, ryc. W zdrowym ciele.
Tak.
Każde dziecko o tym wie, ryc. Jestem zdrowy, ryc. Gdy kuska nie skakała, ruch jest życiem. Dobrze! Zdrowie. Gdyby kuska... Nie no, ruch jest...
Sport to zdrowie.
O, jest, no.
A siwy tu, a nie pierdol. Na Discorda wbijaj.
Życie... O kurwa. Życie jest ruchem.
Życie, życie jest nowelą.
Jestem zdrowy. W zdrowym ciele. Ruch jest życiem. Życie jest zdrowiem. Zdrowy jak duch. Zdrowy duch. Bycie zdrowym jak... Kurwo! Kliknij pasujący kafelek. Jak koń. Zimna woda. Bycie zdrowym jak kto zdrowia nie szanuje w zdrowym ciele. Jestem zdrowy. Każde dziecko o tym wie, gdyby kuska nie skakała. No i chuj ci w dupę!
Przejebałem.
<laughs> Nie no, wynik 5.
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
W tabeli rankingowej jestem.
Dawaj jeszcze raz, stary.
Połącz w pary lecimy.
Nie, znajdź parę, znajdź parę, znajdź parę. Dawaj, znajdź parę.
Nie, to jest dobre.
Siwy, pisz coś. Albo chodź na disco. Na web.
Sport to zdrowie.
Trzy słowa, ale jakie piękne.
Zdrów jak... Ruch jest życiem. Życie jest ruchem.
Nie no, nie bądźmy toksycznymi ludźmi.
Chodź na Discorda.
Co za dużo. Jestem zdrowy jak...
Jak ryba. No nie, nie, nie jak ryba. Nie, nie, nie.
Jak jestem zdrowy jak koń.
Czekaj, zimna woda
Zdrowy jak koń.
w twoich rękach, zdrowy duch. Zimna, być zdrowym jak... Kurwa.
Jestem zdrowy jak koń, a być zdrowym jak ryba. Zmień to.
Każde dziecko o tym wie. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Mi się wydaje, że on nas nie słyszy, że ma nasz zmutowany.
Chyba ta.
Co za dużo, to niezdrowo.
Ola.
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 Zdrowie to nie wszystko.
Czekaj, bo Ola się śmieje.
Twoje zdrowie.
Kurwa. No kurwa, zmień do chuja, bo mnie to wkurwia.
Ten na starość żałuje. Być zdrowym jak...
Zmienić live'a.
Se kurwa obraził.
Być zdrowym
Kurwa.
jak koń! Nie, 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 nie było.
Chuja pana.
W zdrowym ciele twoje zdrowie.
No. On to kurwa na odwrót ma. Jestem zdrowy jak koń, a kurwa być zdrowym jak ryba.
No tak.
Ja pierdolę, no.
Mówię, no, no.
Pokurwi mnie.
Co to?
No.
Ola nie może ze śmiechu?
Jestem zdrowy jak koń, a to na pewno jest to?
No tak.
Zdrów jak ryba, zdrów jak ryba daj.
A, zdrów jak... No, może i tak. Nie wiem. Każde o tym... Każde dziecko o tym wie.
Ola, jeszcze w kadrze jesteś trochę.
Nie wiem, kurwa.
Ola, schowaj się.
O ja pierdolę. Co, gram se, ja pierdolę. Ej, nie wiem, uczepili się mnie jak kurwa Żydzi, nie?
Nie, nie ciebie, nie ciebie.
Nie, nie, nie z ciebie, nie.
A z kogo się śmiejecie?
No bo ten tu pisze, no.
Co napisał?
<laughs>
Co napisał?
<laughs>
Niech ziomek zagra w ptoszek.pl, spoko quiz o ptakach polskich.
Co napisał, bo chcę wiedzieć.
No mówię ci ha, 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 ha. No kurwa. Niech ziomek zagra w ptoszek.pl, spoko quiz o ptakach polskich. Nie wiem, ja się boję, że za...
No, dawaj quiz o ptakach robimy. Ja ci pomogę.
Ptoszek.pl?
Dawaj, zrobimy o ptaszkach quiza.
Ja to... Czekaj. Ja to sprawdzę, żeby na lewie nie było, nie?
Siwy, my wczoraj graliśmy w CS-a, nie odzywaj się tak do mnie nawet. Zdrowia doda. Kurwa.
Ja pierdolę.
No, no! Zimna woda!
Nie wchodź w to, nie wchodź w to.
Zdrowia doda?
Zdrowia doda, no.
Ta.
Ale kurwa pizda tam jest.
Każde dziecko o tym wie. Chcesz być zdrowym, ruszaj się. Twoje zdrowie
Ja pierdolę. Odpal sobie to jak...
ten na starość to nie zdrowie, ale wszystko jest niczym bez zdrowia.
Odpal sobie to, ptoszek.pl. Odpal sobie to i kurwa jebnij spację trzy razy.
W zdrowym ciele.
Zobaczy, co się odkurwi.
Dobra, nie chce mi się, kurwa, już łeb mi pęka, nie?
Ja pierdolę. Ale się kurwa obsrałem, nie?
No. Dużo ci nie zostało.
No.
Dawaj, dawaj.
Odpaliłeś sobie to?
Tak.
Twoje zdrowie
Pojebane, co?
Chuj.
w twoich rękach.
Co za kurwa śmieć to by to zrobił.
W zdrowym ciele
No.
Odleciał sobie.
Zdrowy?
zdrowy duch. No ta. Kto zdrowia nie szanuje, ten na starość żałuje. Zdrowie to nie wszystko, ale wszystko jest niczym bez zdrowia i to jest być
By odleciał.
Zdrowym jak ryc.
zdrowym jak ryc. Przyszli odpowiedź. No kurwa i zamieniłem to. Źle zrobiłem. Ale dobra, ukończyłem.
Blisko była. Brawo.
Blisko, blisko.
No blisko.
Ty się co tam śmiejesz z widzami, a teraz brawo. Leć do widzów swoich. Dobra, wygrałem. Wygrałem, elegancko. Nie chce mi się już grać w ogóle w nic, kurwa, nie? W nic, totalnie.
Jak to? Jak na traina miałeś lecieć.
Znaczy w CS to sobie później pogram, bo jestem kurwa tak chłopiec zmęczony, że chuj. O Jezu.
Później.
Ja na pewno nie będę dzisiaj grał. O Jezu.
Lepiej grał talon na balon.
Oj, Boziu, Boziu. Masakra.
Ej, ten siwy.
Takiej nocki się nie spodziewałem, nie?
Ja tak samo.
Ja też nie.
<laughs>
A
<laughs>
tym bardziej z jednym panem.
Siwy, dodałeś uroku na czacie.
Oj, ten siwy, siwy.
Naprawdę.
I to w chuj.
To jest kurwa totalny kretyn, no i tyle, no.
Szkoda, że na Discorda nie wbiłeś.
Był przez chwilę.
No przez chwilę i później wyszedł.
Nie wiem.
Nieładnie zrobił.
To jest po prostu moim zdaniem, to jest kurwa osoba z bezmózga i totalnym kretynem i tyle, który szuka kurwa, żeby kogoś zaczepić. Chuj mu w dupę. Ja bym go spotkał, bym mu wyjebał. I tyle w temacie.
Siwy, słyszysz to?
Dobra. Wygrałem, super. I co robimy?
O kurwa. Mnie już, tak szczerze mnie już brzuch boli.
No ja właśnie chcę iść na CS-a i co, idziecie czy nie?
Ej, nie da się na TikToku blikiem kupić?
Kto gra w CS-a?
Monetek.
Dawać w CS-a zagramy.
Da się.
Da się.
Da się chyba.
Jak? Jak? No przecież nie widzę.
A masz pod...
Musisz zmienić sobie metodę płatności.
Nie.
Blik.
No w sumie ja mam podpiętą kartę, więc...
Karty nie mam, ja pierdolę te karty.
Znaczy ja mam ten, nie? Ja mam podpiętą telefon.
Albo dawaj, ej, dawaj Ola 1 na 1 ze mną.
Ej.
TikToka od razu podpiętą, ja jakby.
Super, siwy zatankował.
Na minimirku.
No nie da się, nie da się. Dobra, jebać to.
Dawaj Ola 1 na 1 na minimirku.
Ale donata się da blikiem dać, pamiętaj.
Na walkę. A właśnie, Ola.
O, donate da się, donate się da.
Co?
Dawaj, dawaj ze mną 1 na 1 na Mirku.
Weź mi,
Tak.
czy typ ci tam odpisał?
Tak.
Ja jutro kurwa nie wiem, o której wstanę. Mam budziki ustawione 3.
A ty miałeś zastanowić się, czy to zostawiasz, czy nie?
Nie, nie mówiłem nic takiego.
To kurwo podaj adres, jak czekasz, śmieciu jebany.
No ja mogę z Olą zrobić, ja mogę z Olą zrobić tak, że ona se przeleje na swoje konto, poczekamy 4 i ona będzie miała
No jeszcze...
Dobra, gracie w tego CS-a czy nie?
nie będzie
Bo jak nie, to wypierdalam z DC, no kurwa, ludzie.
natychmiastowego?
Jeszcze mi nie odpisali.
A.
Za natychmiastowego 10%, a
No już jutro przecież.
A to ty masz ziomków jakichś, którzy grają w CS-a?
No.
No, nie?
Co, Ola?
O kurwa.
A ty nie chcesz sama zagrać?
Kto? Siwy?
Nie, ty.
O co? Jakie ziomki, co?
Nie wiem.
No, że w CS-a nie chcesz zagrać?
Jakie ziomki?
Ej, Rafał.
Chyba?
W CS-a czy nie chcesz zagrać?
Łukasz, ty nie masz live'a, musisz zrobić ten.
Czekaj, czekaj.
A ja nie wiem, ja nie mam swojego live'a, ale odmutuj się od tego.
Nie, on ma live'a.
Co on gada?
Co jest?
No, halo.
Nie, nie chcę.
Co ty tam gadałeś?
No, że w CS-a czy chcesz Minimirka grać? Minimiraż.
Rozjebać cię?
No, jeden na jeden, chcę, żebyś mnie rozkurwiła.
A to?
Dobra, to chodź.
No i zajebiście, elegancko, jest kontencik na TikToku.
Ej, zostaw live'a.
Co tam mówiłeś? Co tam mówiłeś?
Kto przyszedł?
Hamuj piętą. Z jakie ziomki? O czym?
Dobra, ej, myślałem, że ten przyszedł, bym go po prostu rozkurwił teraz, jakby przyszedł. Ten, co mnie wyzywał.
Nawet, że Siwy napisał, że jestem i czekam.
Ale chuj mnie to, ja mu powiedziałem, to niech kurwa poda adres, to będę czekał.
Siwy, słyszałeś?
I by nie był tam sam.
No.
Tak? A Tak?
Jakby Patryka zawołał, to ja pierdolę, no.
No dobra, okej, ale ty myślisz, że ja się boję gościa, który będzie mnie wyzywał, kurwa? To grubo się mylisz.
W sensie ja tylko mówię, nie? Ja tylko mówię, że to jest taka miejscowość, że tam kurwa, no to jest takie osiedle, że tam.
Aha, no dobra, dobra. Ale słuchaj, Siedlce też są kurwa miejscowością, gdzie gościu dostał kosę w plecy, nie?
No u nas w Poznaniu to kurwa dużo.
Ja
A najśmieszniejsze jest w ogóle to, że wczoraj była sytuacja taka i my byliśmy na, wyobraźcie sobie, na tym, czy Mini Mirage jest. I my byliśmy normalnie sobie w turniejowy.
On nie wie, no.
My byliśmy sobie normalnie w klubie, tak jak powiedziałem ci wtedy wczoraj, nie? I ja po prostu tam spotkałem takie dwie dziewczyny i powiedziałem z ziomkiem, że idziemy po prostu zarezerwować, że wiecie, że z nimi tańczymy, nie? I podszedli dwóch typów, którzy mieli 30 lat. I powiedziałem do niego tak, podszedłem kurwa do niego stojąc i powiedziałem mu takie coś. Ej, ale my zarezerwowaliśmy je. Ale co już? A tamten drugi, no to dobra, to idź z nimi tańczyć. I już. Więc niech spierdala śmieć jebany i tyle.
Ale jak można zarezerwować kurwa kobietę?
Taniec zarezerwować, stary. Taniec, że tańczyć będziemy z nią, a on chciał, wiesz, a on chciał odbić nam tę dziewczynę.
Ale
No wiesz, jak to kurwy są, które chcą odbić dziewczynę, no to wiesz.
Siwy ma bekę.
No co ma innego robić?
Dobra, rozgrzewka się kończy i wtedy na poważnie.
Najlepsza reakcja, nie?
Ej, ciekawy jestem, czy wygram z tobą.
Ej, ej, wyobraziłem sobie solówkę, kurwa, się tego, jakby tam przygotowałem.
<laughs> Dobra, odkładam rzeczy.
Nie. Czekaj, ty powiedziałeś, że z Patrykiem, na przykład, że z Patrykiem by przyjechał, nie?
No mówiła.
Ja to sobie wyobraziłem po prostu.
Dobra. Tutaj jesteś. Tutaj jesteś. Kurwa, nie macie.